Za blaskiem ekranów kryje się ukryta cisza. Cisza, która codziennie pożera umysły milionów. I być może znasz tę ciszę aż za dobrze. To ten moment, gdy zamykasz aplikację, wpatrujesz się w przestrzeń, czujesz dziwną pustkę w piersi i myślisz, dlaczego, choć połączony z całym światem, nadal czuję się samotny. Najbardziej niepokojące jest to, że jeśli to uczucie nie zostanie zrozumiane i skonfrontowane, ono nie tylko rośnie, ono koroduje, przekształca silnych ludzi w cienie ich dawnego ja. A to historycznie zawsze była ścieżka do życia pełnego żalu i często do tragicznego końca naznaczonego izolacją, impulsywnymi decyzjami i ciągłym poczuciem niedoskonałości. Marek Aureliusz, jeden z najpotężniejszych ludzi, jacy kiedykolwiek żyli, zmierzył się z czymś bardzo podobnym. Rządził całym imperium, miał armię, status, bogactwo, szacunek, a jednak napisał w ciszy, że dusza jest kształtowana przez to, o czym wielokrotnie myślisz. Oznacza to, że nawet cesarz może czuć się samotny, jeśli karmi swój umysł tym, co go niszczy. Świat cyfrowy robi dokładnie to z milionami ludzi dzisiaj. Tworzy iluzję towarzystwa, ale karmi umysł porównywaniem, lękiem i nieosiągalnym standardem perfekcji. Czy kiedykolwiek zauważyłeś, że im więcej czasu spędzamy na przewijaniu, tym bardziej czujemy, że życie innych ludzi wydaje się lepsze niż nasze? I że im bardziej szukamy aprobaty online, tym mniej czujemy prawdziwej wartości? To uczucie jest tak powszechne, że badania pokazują, iż zwiększone korzystanie z mediów społecznościowych jest bezpośrednio związane ze wzrostem samotności i pogorszeniem zdrowia psychicznego, zwłaszcza wśród młodych ludzi i dorosłych w wieku od 18 do 35 lat. To globalne zjawisko, ciche, ale niszczycielskie. Marek Aureliusz powiedział kiedyś, jeśli coś zewnętrznego cię dręczy, ból nie pochodzi od samej rzeczy, ale od twojej percepcji jej. A co bardziej definiuje świat cyfrowy niż zniekształcone percepcje? Śledzimy ludzi, którzy wydają się doskonali, bogaci, szczęśliwi, pewni siebie, ale nie widzimy ich błędów, ich porażek, ich blizn. Czy kiedykolwiek zauważyłeś, jak to bezpośrednio wpływa na twoją samoocenę, twoją energię i twoją wizję przyszłości?
To pierwsze wielkie nauczanie tego wideo. Świat zewnętrzny nigdy nie będzie odpowiedzialny za twoją samotność, jeśli opanujesz swój świat wewnętrzny. Dla Marka prawdziwa siła nie tkwi w byciu otoczonym ludźmi, ale w niezależności od nich, aby istnieć. Aby to zrozumieć w praktyce, wyobraź sobie następującą sytuację. Budzisz się, sięgasz po telefon i zanim jeszcze wstaniesz z łóżka, już porównałeś swoje życie do życia 10 różnych osób. Twój umysł budzi się pokonany, zanim dzień się jeszcze zacznie. Dlatego wielu odczuwa niewytłumaczalny ciężar w piersi. Dlatego tak wielu sprawia wrażenie, że na zewnątrz wszystko jest w porządku, ale nosi w sobie wewnętrzny niepokój. A kiedy ignorujemy ten cykl, wynik nigdy nie jest dobry. Wielu artystów i postaci publicznych zaczęło staczać się w dół, właśnie wtedy, gdy straciło kontrolę nad swoimi emocjami w obliczu cyfrowej sławy. Na przykład Britney Spears spędziła lata żyjąc pod presją publicznego wizerunku, komentarzy i oczekiwań innych i wszyscy widzieli, jak emocjonalne pogorszenie może zniszczyć nawet kogoś pozornie odnoszącego sukcesy. Problemem nigdy nie była sama sława, ale brak wewnętrznego opanowania w jej obecności. Z drugiej strony istnieje przeciwna ścieżka. Ludzie tacy jak Keanu Reeves na przykład żyją w blasku fleszy, ale kultywują tak solidny wewnętrzny spokój, że nic z zewnątrz nie wydaje się mieć wystarczającej mocy, aby go złamać. To czysty stoicyzm w praktyce. To prawdziwa równowaga emocjonalna. Być może teraz przeżywasz ten sam dylemat, otoczony ludźmi, otoczony treściami, ale daleki od siebie. I tutaj stoicyzm wkracza jak światło we mgle. Przywraca ci kontrolę. Przypomina, że prawdziwa samotność nie pojawia się, gdy jesteś bez ludzi, ale gdy jesteś odłączony od siebie. Jeśli nadal będziesz ignorować to uczucie, ono po prostu nie zniknie. Tendencja jest taka, że będzie rosło, przekształcając się w lęk, utratę celu, a nawet depresję. Ale jeśli obejrzysz ten film do końca, znajdziesz 5 głębokich nauk, zaczerpniętych bezpośrednio z życia, zmagań i mądrości Marka Aureliusza, zdolnych radykalnie zmienić twoją relację ze światem cyfrowym, z innymi i z samym sobą. Jeśli pierwsza część ujawniła ciche niebezpieczeństwo samotności w świecie cyfrowym, teraz zrozumiesz dokładnie, jak Marek Aureliusz poradziłby sobie z nią, gdyby żył dzisiaj. Napisał, że większość niepokojów pochodzi tylko z naszej wyobraźni.
A jednak żyjemy w erze, gdzie wyobraźnia jest karmiona 24 godziny na dobę powiadomieniami, porównaniami i nierealistycznymi oczekiwaniami. Dlatego tak wiele osób czuje się psychicznie wyczerpanych, nawet nie doświadczając niczego złego w ciągu dnia. Umysł jest wyczerpany, zanim jeszcze zacznie. Drugie wielkie nauczanie to musisz rozwinąć wewnętrzną twierdzę, która nie zależy od zewnętrznego hałasu. Większość ludzi cierpi, ponieważ oddaje swój spokój w ręce tego, czego nie może kontrolować. Opinii innych, polubień obserwujących, szybkich odpowiedzi, natychmiastowej walidacji. Ale jak powiedział Marek Aureliusz, masz władzę nad swoim umysłem, a nie nad wydarzeniami zewnętrznymi. Oznacza to, że jeśli umieścisz swój spokój w czymś, czego nie kontrolujesz, stajesz się podatny na każdą zmianę. A świat cyfrowy zmienia się cały czas. Zapytaj siebie, ile razy czułeś się źle, bo ktoś nie odpowiedział na twoją wiadomość, albo dlatego, że twój post miał mniej polubień niż się spodziewałeś, albo dlatego, że zobaczyłeś, jak ktoś podróżuje, ćwiczy, robi zakupy, żyje pozornie idealnym życiem. To dzieje się prawie każdemu. Badania pokazują, że 70% osób czuło się nieadekwatnie po porównaniu się z kimś online. To nie brak siły, to brak treningu mentalnego. Tutaj stoicyzm oferuje jedno ze swoich najpotężniejszych narzędzi – skupienie się na tym, co jest w twojej kontroli. Wyobraź sobie następującą sytuację, bardzo dziś powszechną. Budzisz się, otwierasz telefon i widzisz, że nikt nie zareagował na to, co opublikowałeś poprzedniej nocy. Twój żołądek się ściska, twój umysł tworzy historię. Nikt się o mnie nie troszczy. Nie jestem interesujący. Zostaję w tyle. Ale w rzeczywistości nic z tego nie jest prawdą. To tylko automatyczna narracja umysłu. Trening stoicki polega na kwestionowaniu narracji, na obserwowaniu bez angażowania się. Marek Aureliusz codziennie rano pisał w swoim dzienniku właśnie po to, aby uporządkować myśli i przypomnieć sobie, co naprawdę się liczyło. I możesz to zastosować dzisiaj. Zanim otworzysz jakiekolwiek media społecznościowe, zapisz dwie linijki o tym, jak chcesz się czuć tego dnia. Wydaje się to proste, ale ta praktyka całkowicie zmienia sposób, w jaki twój umysł reaguje na świat cyfrowy. Nowoczesne badania pokazują, że zapisywanie małych intencji redukuje lęk i impulsywność.
Przykładem z życia wziętym kogoś, kto wydaje się stosować dokładnie tę zasadę, jest aktor Tom Holland, który zdecydował się odejść od mediów społecznościowych, zdając sobie sprawę, że ciągła presja i hałas wpływały na jego zdrowie psychiczne. Przejmując kontrolę, odzyskał poczucie spokoju, skupienia i klarowności. To czysty stoicyzm w działaniu. Ochrona własnego umysłu niczym świątyni. Ale oto wyzwanie na tę sekcję. Spróbuj spędzić kolejne 24 godziny, stosując prostą zasadę. Zanim otworzysz jakąkolwiek aplikację, zapytaj, czy to jest w mojej kontroli, czy oddaję swój spokój przypadkowi. Jeśli to nie zależy od ciebie, zignoruj to. Jeśli zależy, działaj z intencją. Ten jeden nawyk może zredefiniować twoją relację ze światem cyfrowym w sposób, jakiego nigdy wcześniej nie doświadczyłeś. A teraz, zanim przejdziemy dalej, muszę cię o coś ważnego zapytać. Jeśli ta treść do tej pory rezonuje z tobą, proszę, naciśnij przycisk „Lubię to” i zasubskrybuj kanał. Jest to niezbędne, aby YouTube zrozumiał, że tego typu wideo zasługuje na dotarcie do większej liczby ludzi na całym świecie. Kiedy to zrobisz, nie tylko wspierasz kanał, ale także pomagasz tej wiadomości dotrzeć do tych, którzy naprawdę muszą ją usłyszeć. Ten prosty gest ma ogromne znaczenie, abym mógł nadal dostarczać Ci takie treści. Jeśli do tej pory zrozumiałeś, jak rodzi się cyfrowa samotność i jak chronić swój umysł przed zewnętrznym chaosem, dochodzimy teraz do najbardziej transformującego punktu stoicyzmu. Sztuki przekształcania samotności w siłę. Marek Aureliusz wierzył, że prawdziwa siła nie pojawia się, gdy jesteśmy otoczeni ludźmi, ale gdy uczymy się chodzić niezachwianie, nawet będąc samymi. Powiedział, do szczęśliwego życia potrzeba bardzo niewiele. Wszystko jest w tobie samym. I nigdy nie miało to więcej sensu niż dzisiaj. W świecie, gdzie większość ludzi czuje się żywa tylko wtedy, gdy ktoś widzi, komentuje lub potwierdza ich istnienie. Trzecie nauczanie tego wideo to używaj samotności jako paliwa, a nie jako wyroku. Większość ludzi za wszelką cenę próbuje wypełnić pustkę rozpraszaczami, powiadomieniami i hałasem. Ale im bardziej próbujesz uciec od siebie, tym cięższa staje się cisza. I dlatego tak wielu, nawet otoczonych przyjaciółmi, obserwatorami i grupami, nadal odczuwa ten wewnętrzny dyskomfort, który nie znika.
To nie brak towarzystwa, to brak kierunku. Pomyśl o tym, ile razy zauważyłeś, że im bardziej próbujesz zająć się, aby uniknąć myślenia, tym bardziej stajesz się niespokojny. To jest powszechne. W rzeczywistości badania naukowe pokazują, że osoby stale narażone na cyfrowe bodźce mają większe trudności z pozostaniem w ciszy z własnymi myślami przez 10 minut. Mózg przyzwyczaja się do nadmiaru i zapomina, jak radzić sobie ze spokojem. I w tym zaburzeniu psychicznym samotność przekształca się w cierpienie. Dla Marka Aureliusza samotność była okazją do poznania siebie, wzmocnienia swoich zasad i zdecydowania, kim stanie się w przyszłości. Wykorzystywał swoje chwile izolacji na polu bitwy nie po to, by czuć się ofiarą, ale by się wzmocnić. Wyobraź sobie to przeniesione w dzisiejsze czasy. Jesteś zmęczony, świat jest głośny, twój umysł niespokojny. A zamiast pędzić do ekranu, postanawiasz wykorzystać tę chwilę, by na nowo się odnaleźć. To nie tylko zmniejsza niepokój, ale także zwiększa twoją jasność umysłu i poczucie kierunku. Oto współczesny przykład. Pomimo sławy i fortuny, Jim Carrey przez lata zmagał się z głębokim poczuciem pustki i braku połączenia. Sam przyznał, że szukał zewnętrznego uznania, by wypełnić wewnętrzną pustkę, która nigdy nie została prawdziwie zaspokojona. To prawdziwy przykład na to, jak nawet genialne jednostki, gdy oddalają się od siebie, mogą pogrążyć się emocjonalnie. Nieuleczona samotność zamienia się w chaos, ale na szczęście jest też druga strona medalu i możesz ją zbudować. Stoicyzm uczy nas, jak przekształcić samotność w obecność. Chcesz prostego, ale potężnego ćwiczenia? Przez następne 3 dni praktykuj to, co Marek Aureliusz nazwałby powrotem do świadomości. Raz dziennie usiądź w samotności na 5 minut. Bez muzyki, bez telefonu, bez niczego. Po prostu obserwuj swój umysł. Większość ludzi nigdy naprawdę tego nie robiła. A kiedy już to zrobią, zdają sobie sprawę, ile bezużytecznych, powtarzających się lub pełnych lęku myśli dominuje ich cały dzień. Ta praktyka rozwija dokładnie to, czego brakuje w świecie cyfrowym – samoświadomość. Kiedy zaczynasz panować nad swoim umysłem, samotność przestaje być ciężarem, staje się lustrem, lustrem, które ujawnia, co naprawdę się liczy. Dlatego tak wiele osób, które odnajdują sens, sportowcy, artyści, przedsiębiorcy, liderzy, spędza długie okresy w izolacji, by zbudować coś większego. Nie dlatego, że odrzucają świat, ale dlatego, że rozumieją, iż świat ma sens dopiero wtedy, gdy ich wewnętrzny dom jest w porządku.
Stoicyzm oferuje jasność. Uczy cię postrzegać każdą emocję jako posłańca, a nie wroga. Samotność pokazuje ci, że coś w tobie potrzebuje uwagi. Nie po to, by cię ukarać, ale by poprowadzić cię do silniejszej, bardziej ugruntowanej, lepiej przygotowanej wersji siebie. Oto opcjonalne, ale potężne wyzwanie. Przez następne 3 dni, każdego dnia, spędź 5 minut bez cyfrowych bodźców, po prostu obserwując swoje myśli. Pod koniec trzeciego dnia napisz jedno zdanie o tym, co odkryłeś. Tylko jedno. Może to być strach, pragnienie, dyskomfort lub siła, której wcześniej nie zauważyłeś. To proste, ciche ćwiczenie było używane przez filozofów, wojowników i przywódców w całej historii i może całkowicie zmienić twoją relację z samym sobą. Teraz, gdy rozumiesz, jak przekształcić samotność w wewnętrzną siłę, dochodzimy do kluczowego punktu, jak budować prawdziwe połączenia w coraz bardziej powierzchownym świecie. Marek Aureliusz powiedział, to, co nie jest dobre dla ula, nie może być dobre dla pszczoły. Innymi słowy, jesteśmy istotami społecznymi, ale nie w nowoczesnym sensie gromadzenia obserwujących czy polubień, raczej w sensie pielęgnowania relacji, które prawdziwie odżywiają duszę. I tego właśnie brakuje dziś milionom ludzi. Połączeń, które odżywiają, a nie wyczerpują. Prawda jest taka, że pomimo bycia bardziej połączonymi niż kiedykolwiek, nigdy nie byliśmy tak emocjonalnie oddaleni. I to nie dzieje się tylko tobie. To zjawisko ogólnoświatowe. Najnowsze badania pokazują, że osoby, które spędzają ponad 3 godziny dziennie w mediach społecznościowych, mają dwukrotnie większe szanse na zgłaszanie uczucia izolacji emocjonalnej. Dzieje się tak, ponieważ ludzki mózg nie został zaprojektowany do obsługi tysięcy pustych mikrointerakcji. Został zaprojektowany do głębokich więzi. Czwarte nauczanie Marka Aureliusza, które tutaj stosujemy, jest proste, ale transformujące. Bądź świadomy tego, kogo wpuszczasz do swojego życia. Stwierdził, jakość twojego życia zależy od jakości twoich myśli. Dziś możemy zaadaptować to zdanie do jakość twojego życia zależy od jakości ludzi, których wybierasz, by mieć blisko siebie. Dotyczy to zarówno relacji osobistych, jak i cyfrowych. Zapytaj siebie, ile osób trzymasz blisko, które tylko cię ciągną w dół. Ile cię porównuje, krytykuje, umniejsza, czy po prostu wykorzystuje cię, by wypełnić swoją nudę.
Większość ludzi kurczowo trzyma się takich relacji z obawy przed samotnością. Ale oto paradoks. Im bardziej próbujesz unikać samotności, utrzymując wokół siebie niewłaściwych ludzi, tym bardziej samotny się stajesz. Niewłaściwe towarzystwo waży więcej niż nieobecność. Aby zastosować tę naukę dzisiaj, spróbuj następującego ćwiczenia mentalnego. Wyobraź sobie, że twój umysł to dom. Kogo wpuszczasz? Ludzi, którzy pomagają uporządkować to miejsce? Czy ludzi, którzy przychodzą, robią bałagan, krytykują i odchodzą bez żadnej odpowiedzialności? Kiedy zaczynasz świadomie filtrować, twoja energia się zmienia, twoja samoocena wzrasta, twoja jasność umysłu się zwiększa. A oto potężny przykład tego, jak niewłaściwe towarzystwo może zniszczyć kogoś. Amy Winehouse. Genialna, potężna, wyjątkowa artystka. Ale otaczała się ludźmi nieprzygotowanymi do pomocy jej emocjonalnie, którzy podsycili jej uzależnienia i niestabilność. Konsekwencje były dewastujące. Nie chodzi o to, że brakowało jej talentu, raczej o to, że żaden talent nie jest w stanie wytrzymać środowisk, które niszczą umysł. To potężne ostrzeżenie dla nas wszystkich. Spójrzmy teraz na drugą stronę. Ludzie tacy jak Dwayne Johnson na przykład, który często opowiada o tym, jak starannie wybiera swoje grono przyjaciół i współpracowników. Podkreśla, że otacza się tylko ludźmi, którzy dzielą te same wartości, etykę i szacunek. To nie przypadek, to dyscyplina emocjonalna, to jeden z największych filarów stoickich. Ochrona twojej energii, jakby była twoim najcenniejszym zasobem. Ale jak zastosować to w praktyce w świecie cyfrowym? Oto prosta technika. Przeprowadź świadome oczyszczenie społeczne. Przez następne 2 dni usuń ze swoich sieci wszystko, co wywołuje nadmierne porównywanie, niepokój lub poczucie nieadekwatności. Obejmuje to toksyczne profile, negatywnych ludzi i treści, które cię przygnębiają. Zastąp je treściami edukacyjnymi, inspirującymi, które przyczyniają się do twojego rozwoju. Sam ten krok całkowicie zmienia twoje zdrowie psychiczne i badania to potwierdzają. Ludzie, którzy przeprowadzają cyfrowe oczyszczanie, zgłaszają wzrost samopoczucia i zmniejszenie stresu nawet o 40% po jednym tygodniu.
Innym potężnym zastosowaniem jest rozpoczęcie budowania głębokich relacji offline, nawet jeśli masz ich tylko kilka. Jedna szczera rozmowa jest warta więcej niż 1000 polubień. Jedno szczere spojrzenie jest warte więcej niż automatyczna wiadomość. Pamiętaj, nie liczy się ilość, liczy się głębia. Po zrozumieniu, jak wzmocnić swój umysł, przekształcić samotność w obecność i budować głębsze połączenia, dochodzimy teraz do kluczowego punktu dla każdego, kto naprawdę chce zmienić swoje życie. Przekształcenia tego wszystkiego w kierunek, cel i jasność. Marek Aureliusz powiedział, że dusza przyjmuje kolor swoich myśli. Oznacza to, że stajesz się tym, czym karmisz się wewnętrznie. Jeśli karmisz się porównaniami, strachem i cyfrowym hałasem, osłabiasz się. Ale jeśli karmisz się intencją, dyscypliną i świadomością, wzmacniasz się. Następne nauczanie jest jasne. Używaj dyskomfortu jako kompasu. Większość ludzi próbuje pozbyć się samotności, usuwając wszelkie niekomfortowe uczucia szybkimi rozrywkami. Ale stoicyzm uczy dokładnie odwrotnie. To, co ci przeszkadza, ujawnia, co potrzebuje uwagi. Właśnie dlatego wielu, nawet otoczonych technologią i opcjami, kończy zagubionych. Żyją zajęci, ale bez kierunku, zmęczeni, ale nieproduktywni. Połączeni, ale pusty. Dzieje się tak, ponieważ umysł bez celu jest jak otwarte drzwi. Wszystko może wejść. Czy kiedykolwiek to czułeś? Czy zauważyłeś chwilę, kiedy wydawało się, że zawsze zaczynasz, ale nigdy naprawdę nie idziesz naprzód? To jest powszechne, a badania pokazują, że ludzie bez zdefiniowanego celu wykazują wyższe wskaźniki lęku, poczucia stagnacji i porównywania społecznego. Nie dlatego, że są słabi, ale dlatego, że brakuje im wewnętrznej struktury. Brak celu pozostawia umysł wystawiony na wszystko, co narzuca świat cyfrowy. Dla Marka Aureliusza cel nie był czymś wspaniałym. Było to codzienne zobowiązanie do własnych wartości i możesz to zastosować obiektywnie dzisiaj. Wybierz coś, co naprawdę się dla ciebie liczy i zamień to w praktykę, a nie teorię. Może to być dbanie o swoje zdrowie, nauka czegoś nowego, odbudowa poczucia własnej wartości, organizacja finansów lub rozwój emocjonalny. Nie ma znaczenia, którą ścieżkę wybierzesz. Ważne jest, abyś wybrał. Prosty sposób na rozpoczęcie to zdefiniowanie tego, co nazywam codzienną triadą stoicką. Trzy małe działania, które będziesz wykonywał każdego dnia przez następne 30 dni.
Małe, ale konsekwentne działania, takie jak czytanie 10 minut dziennie, ćwiczenie przez 15 minut, nauka przez 20, organizowanie przestrzeni, zmniejszanie cyfrowego spożycia przed snem lub pisanie swoich intencji na dany dzień rano. Tego rodzaju praktyka tworzy strukturę mentalną i emocjonalną, dokładnie tak, jak robił Marek Aureliusz, pisząc swoje refleksje przed rozpoczęciem dnia. Aby pokazać, jak to działa w prawdziwym świecie, spójrz na drogę ludzi takich jak Keanu Reeves. Znosił głębokie straty, skrajną samotność i chwile, które powaliłyby każdego na kolana, ale postanowił przekształcić wszystko w skupienie, cel i obecność. Jego spokojne zachowanie, pokora i dyscyplina są wyraźnym odzwierciedleniem kogoś, kto nauczył się używać ciszy i bólu jako narzędzi, a nie jako więzień. To współczesny przykład tego, jak zasady stoickie mogą kształtować całe życie. Teraz pomyśl o sobie. Jak wyglądałoby twoje życie, gdybyś zamiast reagować na świat, zaczął kierować własną drogą? Co by było, gdyby samotność przestała być zagrożeniem i stała się przestrzenią do planowania? Co by było, gdyby każdy dzień miał jasną intencję? Badania pokazują, że proste, dobrze zdefiniowane cele praktykowane codziennie drastycznie zmniejszają poczucie braku kontroli. Umysł uspokaja się, gdy wie, dokąd zmierza. Oto opcjonalne wyzwanie, aby to wzmocnić. Przez następne 7 dni wybierz stałą porę, rano lub wieczorem, i przeprowadź krótką analizę swojego cyfrowego dnia. Zadaj sobie pytanie, co dziś przybliżyło mnie do tego, kim chcę być? Co mnie od tego oddaliło? Który cyfrowy nawyk mnie wyczerpał? Jaka praktyka mentalna mnie wzmocniła? Czasami wystarczy szczera chwila zastanowienia, by spojrzeć na świat zupełnie inaczej niż do tej pory. Wtedy dostrzegasz, że samotność to nie wróg, lecz cicha przystań, gdzie możesz odnaleźć swoje prawdziwe ja. Internet nie jest złoczyńcą. To narzędzie, które może stać się kluczem do wolności albo siecią, w którą się zaplączesz. Wszystko zależy od tego, jak go użyjesz. A filozofia, tak jak choćby stoicyzm, to nie tylko zbiór mądrych myśli, lecz przede wszystkim praktyczny przewodnik, jak przetrwać emocjonalnie w dzisiejszym świecie. Jeśli choć część tej myśli do ciebie trafiła, podziel się nią z kimś bliskim. Nawet najmniejszy gest może nieraz odmienić czyjeś życie. Do zobaczenia w kolejnym materiale.